Sediq Afghan to afgański matematyk, który od 1993 do 2001 roku pełnił funkcję prezesa Światowego Centrum Badań nad Matematyką Filozoficzną. W otoczeniu matematyków i fizyków cieszy się niezwykłą popularnością, choć wywołuje też sporo kontrowersji, bo oprócz swojego zainteresowania nauką, niezwykle też fascynują go teorie Pitagorasa na temat numerologii, iż liczby zawierają w sobie pewne wibracje i energię, które wpływają na rzeczywistość. Co ciekawe, Sediq Afghan twierdzi, że właśnie matematyka jest niezwykłym kluczem do przewidywania przyszłości. Twierdzi, że jeśli spojrzymy na matematykę także jako naukę duchową, odkryjemy, że ma ona nie tylko znaczenie intelektualne i fizyczne, ale i metafizyczne. Naukowiec, korzystając ze swoich technik duchowych, w patrzeniu na liczby twierdzi, że coś wyjątkowego zbliża się do Ziemi i stanie się to za chwilę. Jak twierdzi, jego przewidywania spełniają się procentowo, jeśli chodzi o obiekt swoich przewidywań, więc gdy jego przepowiednie dotyczą jednej osoby, jego przepowiednie spełniają się w 100%, natomiast gdy jego przepowiednie dotyczą jednego kraju, pewność spada już do 80%. Natomiast gdy jego przewidywania dotyczą całego świata, pewność spełnienia się jego słów spada już do 50%. Tak więc jego najnowsze przewidywania mogą się spełnić tylko w 50%, ale to nie znaczy, że na pewno się nie wydarzą. Jak twierdzi naukowiec, coś strasznego i przełomowego wydarzy się na świecie dokładnie 17 lipca 2023 roku. Przerażająca istota nagrana w Bałtyku. Link do nagrania w opisie.